Witajcie kochani, witajcie. Mamy 19 lutego 2023. Piękny dzień. Jak na miesiąc luty, no to wiecie, aż trudno uwierzyć, jakie są temperatury na zewnątrz. Wczoraj, 18, słońce weszło w znak ryb. Jeszcze raz wszystkim rybkom najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Czy obchodzicie w lutym, czy w marcu? No i jutro, 20, mamy nów księżyca w rybach. I Wenus w rybach, i Neptun w rybach. No i właśnie i Słońce, i ten nów księżyca. Później Wenus przejdzie do znaku Barana. Ale w momencie tego nowiu, wiecie, magia, magia, kochani. No i co zaczynamy z nowiem? Co zaczynamy, bo później tego będziemy zbierać plony i różne konsekwencje z tego będą wynikać. A więc bardzo ważne, żeby zacząć dobrze. I nie tylko rybkom, ale nam wszystkim. Z nowiem zaczynamy, z pełnią kończymy. Ja proponuję, ponieważ mówimy o świadomym życiu, żeby na ten tydzień od 20 do 26 prawić komplementy. Yeah. Czyli spotykamy kogoś, kogo znamy mniej lub bardziej, albo ktoś ma z nami konflikt, albo my nawet potrzebujemy komuś coś powiedzieć od serca, naszą prawdę. Zanim wskoczysz w treść oskarżenia, problemu, niezadowolenia, spójrz na tę osobę i pomyśl coś pozytywnego. Powiedz coś pozytywnego, na przykład, o, jaką ładną masz bluzeczkę. Dobrze ci w tym kolorze. Oczywiście, jeżeli to jest prawda. Jeżeli to nie jest prawda, w ogóle tego <laughs> tematu nie poruszaj, tylko powiedz, o, zmieniłeś garnitur. Dobrze ci w tym kolorze. Czy dobrze ci w tym krawacie, czy dobrze ci w tym makijażu. Cokolwiek by to nie było. Najpierw komplement, uśmiech, a potem grzecznie, dyplomatycznie mówimy, o co nam chodzi. Całość będzie wyglądała zupełnie inaczej. Słuchajcie, jeśli zaczynamy na dobrą notę, nie od razu przystępując do ataku, bo ja muszę to z siebie wyrzucić, no, ktoś od razu zacznie się bronić oczywiście.
Więc miło, grzecznie, słuchajcie, wszyscy coś tam przeżywamy. Wszyscy będziemy przechodzić zmiany, jeśli już nie przechodzimy mniejsze czy większe. Ja wiem sama po sobie, że takowe mam i będą. Dużo decyzji do podjęcia i dlatego popatrzmy na innych właśnie z tej strony, że to nie tylko my mamy problemy i musimy coś tam załatwić, ale inni też. Jeśli spojrzymy właśnie przez pryzmat współczucia, dobroci, wyrozumiałości i bezwarunkowej miłości, które to bardzo charakterystyczne jest dla znaku ryb, wszystko będzie łatwiej, milej, przyjemniej. No więc już wiemy, o co chodzi. A teraz muszę Wam <laughs> powiedzieć, co oglądałam na Netflix i czy Wy będziecie oglądać, czy nie, to jest inna sprawa. <clears throat> Czy polecam? Wiecie, przez lata był znajomy, który mówił: Grace, ty nic, tylko oglądaj film o wikingach, Vikings. Na co ja mówię, mnie to w ogóle nie interesuje. Po pierwsze, ja wiem, że ta historia jest zakłamana. <laughs> Po drugie, będą się bić, krew się będzie lała, no gdzie ja do tego? No słuchajcie, na wszystko jest właściwy czas w życiu. Ja wtedy nie posłuchałam, ale tu pewnego dnia wchodzę na Netflix na serial. Tylko 2 sezony, po 8 epizodów, czyli części w każdym. Niesamowicie ciekawe, historyczne jak najbardziej, ale pokazane są sprawy, z którymi mamy dzisiaj ciągle do czynienia. I powiem Wam, co mnie najbardziej zainteresowało. Otóż te 2 seriale. Zacznijmy właśnie od tego, które mnie naprawdę pociągnęło potem, żeby oglądać kolejny serial, aż 5 sezonów, po 8 przynajmniej, jeśli nie 10 epizodów w każdym, i wczoraj właśnie zakończyłam. Bardzo ciekawe. A więc ten, o którym mówię, że mnie zainteresował tylko te 2 sezony, to Vikings Valhalla.
Europa, XI wiek i przez następne 100 lat wikingowie pozostawili swoje ziemię i osiedlili się w Europie, wielu w Anglii. To są te czasy. Ale ponieważ dobrze sobie wikingowie radzili, król Anglii poczuł się zagrożony i znalazł rozwiązanie. No, trzeba zakończyć z tymi wikingami. Zaprosił niedaleko Londynu ten król angielski, żeby im powiedzieć, no, coś im oznajmić. Oni przybywają, ta delegacja tych wikingów i król ich po prostu zabija. Strzałami, bam, nie żyją. Teraz tymczasem w tym miejscu, w którym oni tam świętowali, ci wikingowie, <laughs> napadły wojska króla angielskiego, wybiły, włącznie z dziećmi, wszystkich spalili i to tak zwana jest Saint Brice's Day Massacre. Masakra. I co się wtedy wydarzyło, <clears throat> to król Kanut z Danii zwołał wszystkich wikingów, żeby uformował armię i żeby się zemścić na królu angielskim. No i wyobraźcie sobie ten moment. Oni się już zgromadzili, zjechali z Grenlandii, Islandii, nie wiadomo skąd. Wszyscy ci wikingowie. Wszystko pięknie, ładnie. Mają jednego wroga. Króla angielskiego. Wszystko wydaje się piękne. A tu nagle pojawia się jeden człowiek, który ze swoimi ludźmi mówi tak. Staje przed królem, mówi: no ja znam, bo ja budowałem nawet ten zamek króla angielskiego, więc ja doskonale wiem, jak tam się poruszać, ale ja mam warunek, żeby pomóc, żeby wziąć w tym udział. No ten król Danii pyta, jaki warunek, a on mówi, no wszyscy muszą przejść na chrześcijaństwo. Ja z poganami nie będę walczyć. No wiecie, jak ja to usłyszałam, to mi ręce opadły, <laughs> siedząc tu na kanapie. Mówię, no już wtedy. Wydawałoby się, że zgadzają się, w którą stronę idą. Naprawdę mają tyle entuzjazmu i woli, że to tak być nie może, żeby pomścić za to, co się wydarzyło tym wikingom. No patrzcie, znajdzie się jeden, on teraz religię tu przyniesie jako problem. No i co postanowił król Danii? Bardzo rozsądny, bardzo mądry. Powiedział jemu tak: słuchaj, no to jest mi przykro, że taką daleką drogę odbyłeś po nic.
To znaczy powiedział, nic z tego nie będzie. Jego półbrat, bo to ze wspólnej matki, stoi obok tego, który wymagał, tak, żeby on z poganami to nie będzie walczył. I powiedział jemu, słuchaj, to wywoła wojnę domową tutaj wśród nas. Co ty w ogóle kombinujesz? My mamy tu jeden cel. On? Bóg jest jeden, bo poganie wierzyli w wielu. Ja z takimi to walczyć nie będę. No i ten król duński właśnie powiedział, no to albo... No właściwie nic nie powiedział, oprócz tego, że na darmo w ogóle tu przybyłeś. I ten postanowił walczyć. Ale słuchajcie, walczyć właśnie. I ciekawe jest, ja nie będę mówić, co się wydarzyło, bo to trzeba zobaczyć. Przyznam się, że te walki, no bo tu topory, siekiery strzelają z łuków i miecze oczywiście, idą w ruch. Ja pomijałam to, dlatego szybciej je obejrzałam. Pomijałam, ponieważ ja tego nie dałam rady oglądać, tego okrucieństwa. Okrucieństwa wojny, okrucieństwa przemocy. No i właśnie ten drugi serial, rok 866 Anno Domini, nazywa się The Last Kingdom, Ostatnie Królestwo. Tych 5 sezonów. No i znowu plemiona pogańskie i chrześcijańskie. To jest tematem. Historię pisze król przede wszystkim. On wszystko zapisuje. I jak myślicie, komu on przyzna sławę i chwałę? Sobie i swojemu wojsku i to, że on podjął takie czy inne decyzje. A tu jest taki charakter Uhtred, syn Uhtred, Uhtred'a, który jest tu największym bohaterem, wojownikiem, naprawdę rozumie, gdzie zaatakować, w jaki sposób, jak się bronić. No to, a co taki Uhtred? Król. On pisze o sobie, że wszystko, co robi, jest dobre, to jest pokazane. No i o co jest walka? Oczywiście o władzę, bo każde plemię, czy to pogańskie, czy chrześcijańskie, ma swego króla. I mają coś, nie są to zamki, tylko obudowane tam ogrodzeniem z drewna i oni tam siedzą, to jest to plemię, każdy ma swego króla. No właśnie, to teraz atakują jedni drugich. Dlaczego? Bo chcą władzy, chcą mieć większy zasięg władzy, więcej poddanych i więcej kasy. No wówczas posługiwano się srebrem, monety srebrne czy srebrne naczynia, wszystko srebrne, więc to miało największą wartość.
I co było podłożem? Co było świetnym pretekstem, żeby zaatakować inne plemię? Oczywiście religia. No religia, kochani. No tak dokładnie <laughs> jest pokazane. No, ty nie wierzysz w to, w co ja wierzę, no to potrzebujesz zginąć. A my tu to zajmiemy. A nawet jak tego nie zajmiemy, to zabierzemy, co się da dobrego i spalimy, zniszczymy. I pojedziemy dalej niszczyć. No więc, kochani, tak to było. Także tu pada takie zdanie, bardzo ważne jest, kto królowi podpowiada. No, nie będę znowu mówić tutaj o treści, ale mówię wam, ogląda się szybko, ogląda się przyjemnie i właśnie wyłapywałam tylko i notowałam to, co było istotne właśnie. Kto królowi podpowiada. I co ma w tym dla siebie, że podpowiada tak, a nie inaczej. Rządy mężczyzn. Mężczyźni tutaj odgrywają najważniejszą rolę. Królowi jest dobrze, a cała reszta? No, trzeba to obejrzeć. No, tacy pańszczyźniani, chłopi, kobiety, które... Aby królowi było dobrze, aby on dobrze jadł, miał podane, zrobione, tak, przygotowane, prane. Także ego króla pokazane. Co on się będzie wycofywał? A to, że ludzie zginą? To jest wojna. To mają zginąć. On sobie nie pozwoli na to, żeby nie wyszedł stąd w świetle sławy i chwały. Ego. Ludzie ginęli bez sensu. No i w związku z tym aż prosi się, żeby zadać pytanie. Czy dzisiaj jest inaczej? To wszystko, co wam powiedziałam. Jakie wnioski wyciągnęłam z tych seriali. Czy dzisiaj jest inaczej? Nic się nie zmieniło. Może być dodatkowo kilka innych powodów, ale walka o władzę? Co tam ludzie, że zginą? On chce władzy, on chce być bliżej kasy.
wpływów. A ludzie? No i to widzimy wszędzie dookoła. Taka jest prawda. Ja czekam na ten moment, kiedy ludzie powiedzą, my nie będziemy walczyć. Jak na nas będą napadać, o, tak, wypada się bronić. Wypada bronić naszego narodu, na przykład w przypadku wojska. Ale my absolutnie nie idziemy do ataku. Składamy broń i nie walczymy. Policjanci mający za zadanie iść przeciwko swoim własnym rodakom, bo tak rząd mówi. To będzie moment, jak powiedzą, no my tego nie zrobimy. My tego nie zrobimy. Pamiętacie, co się działo podczas tych lockdownów w Australii, ale to wszędzie się działo, nieomalże tam, gdzie nie ma wolności słowa. Tam, gdzie dalej królestwo. Jak na przykład w Australii. No i tu trzeba się do tego przebudzić. Tu trzeba zrozumieć i powziąć akcję w tym kierunku. I ja myślę, że my właśnie idziemy dokładnie tam. I jak patrzę teraz, bo mam włączony telewizor i co jest, co się pokazuje, bo coś tam leci, to są kolibry, które tak cudnie, wiecie, wypijają nektar z kwiatków, które poruszają się do tyłu, do przodu, wszystko jest możliwe i cała magia, słuchajcie, aż muszę to obejrzeć jeszcze raz. Może wrzucę Wam ten filmik gdzieś tam w rogu, żeby obejrzeć, ponieważ rzeczywiście piękne to jest. Okej, już odpłynęłam. A więc nie warto mówić więcej o niczym negatywnym, bo tu można by było odwołania do wielu rzeczy zrobić, ale to nie na teraz. Mamy właśnie tę pełną magię, ja tu to mam przed sobą <laughs> na ekranie. Także ten cudny nów księżyca jutro. Róbmy coś pozytywnego, róbmy coś dobrego, bo rzeczywiście idziemy w stronę coraz intensywniejszej energii na świecie. I będę mówić o pewnych sprawach, w którą stronę należy pójść i czym się sugerować w marcu.
bo może dużo się dziać. Ok, kochani, wszystkim życzę wspaniałego tygodnia. Dużo miłości, serdeczności, wyrozumiałości dla siebie samych, relaksu, spokoju, wyciszenia się, na świeże powietrze, na spacerek, uśmiechać się jak najwięcej, do lustra i do siebie nawzajem. Buziaczki, uściski. Kocham Was. Pa.